Jest tak gównianie, tak wieje wiatr, że się można posrać szczerze. Ja nie czuję rąk i szczerze, szczerze wam teraz mówię, mega mi się nie chce. Ale robię to, bo trzeba w życiu robić rzeczy, których się czasami nie chce. A czemu? Żeby coś w życiu osiągnąć.
No, także jeśli ogląda to ktoś z mojego TikToka i się pytacie, jak to jest, że ja mam siłę chodzić na siłownię, czy mi się czasem nie chce. Nie chce mi się, ale jak ja mam takiego motywatora, to jak tutaj ma się nie chcieć?
Jezu, wyszliśmy z tej wichury zasranej. Nie wiem, wiem, że tętno jest przekroczone. 164 tętno, ale to dlatego, że już chciałem stamtąd wybiec, nie? Tak wiało bezpośrednio na twarz. Nogi to mam tak zmarznięte. Rąk nie czuję. O, czas 30 minut. Dystans 4,5 km, znaczy no 4300. Obecne tętno 152. Zauważyłem u siebie coś takiego, że im bliżej domu jestem, tym chcę szybciej biec. Przez to zawsze pod koniec mam większe tętno, więc teraz sobie uspokoiłem ten bieg i tak ruszam sobie po prostu. Ale fajnie, cieszę się, że nie odpuściłem dzisiaj, bo było naprawdę blisko, bo czas nas dzisiaj goni, jeszcze trzeba pojechać na zakupy. Znaczy no Magda pojedzie, ale ja wczoraj montażu odcinka już w ogóle nie ruszyłem. No i dzisiaj musimy jeszcze wcześniej wyjechać, także jestem z siebie dumny. I <laughs> ja się też ze mną pojechałaś.
Ja z ciebie też. <laughs> Dzięki.
Oj.
Trzymaj, idę odnieść rower.
Leciutkie zmęczenie jest, ale bieg zaliczony. O, całe włosy mam mokre. Lecę się rozciągać. Montaż odcinka i śniadanie. Ja już wykąpany, śniadanko zrobione. Zobaczcie, jaką owsianeczkę sobie zrobiłem. Aż sam jestem w szoku, że tak mi dobrze wyszła. No, podsumujmy sobie bieg szybciutko.